Program dostępny także w Polsat Box Go.
To będzie niespodzianka.
Program, w którym czas nie jest przeszkodą, a wyzwaniem.
O chłopaki!
Jezu, jak tu jest pięknie!
Darek i jego ekipa. 3 dni, jeden cel. Totalna metamorfoza.
Pamiętaj, że Darek Stolarz nigdy nie rzuca słów na wiatr.
Nowość. Darek Stolarz. Remont w 3 dni. W środę o 22 w Polsat Cafe.
Sponsorem programu jest Farmowit, polski producent kolagenowych suplementów diety w płynie.
Sponsorem programu jest właściciel sieci sklepów Eltrox, oficjalny partner handlowy systemów zabezpieczeń i automatyki domowej B-Wave.
Sponsorem programu jest dystrybutor kremów mocujących i tabletek czyszczących do protez Corega.